Kurs Cudów, Rozdział dziewiąty. Przyjęcie pokuty. Część druga. Odpowiedź na modlitwę. Każdy, kto kiedykolwiek próbował posłużyć się modlitwą, by o coś poprosić, doświadczył czegoś, co wydaje się niepowodzeniem. Jest to prawda nie tylko w powiązaniu z konkretnymi rzeczami, które mogą być szkodliwe, ale również w powiązaniu z prośbami, które są ściśle zgodne z tym kursem. Szczególnie ta ostatnia kategoria może być nieprawidłowo interpretowana jako dowód, że kurs nie ma na myśli tego, co mówi. Musisz jednak pamiętać, że kurs stwierdza, i to wielokrotnie, że jego zamierzeniem jest ucieczka przed lękiem. Przypuśćmy zatem, że prosisz Ducha Świętego o coś, czego naprawdę chcesz, lecz nadal się tego lękasz. W takim przypadku uzyskanie tego nie byłoby już czymś, czego chcesz. Z tego właśnie powodu pewne konkretne formy uzdrowienia nie zostają osiągnięte nawet wtedy, gdy osiągnie się stan uzdrowienia. Ktoś może prosić o uzdrowienie fizyczne, ponieważ lęka się szkody cielesnej. Jednocześnie, gdyby został uzdrowiony fizycznie, zagrożenie dla jego systemu myślowego mogłoby go znacznie bardziej przestraszyć niż jego przejaw fizyczny. W tym przypadku nie prosi naprawdę o wyzwolenie z lęku, lecz o usunięcie objawu, który sam wybrał. Prośba ta nie dotyczy zatem wcale uzdrowienia. Biblia podkreśla, że otrzymasz wszystko, o co na modlitwie z wiarą prosić będziesz, i to zaiste prawda. Sam fakt, że Duch Święty został o cokolwiek poproszony, zapewni odpowiedź. Lecz jest równie pewne, że żadna odpowiedź dana przez Niego nigdy nie będzie taką, która zwiększałaby lęk. Możesz nie usłyszeć Jego odpowiedzi. Nie możesz jednak jej stracić. Jest wiele odpowiedzi, które już otrzymałeś, lecz których jeszcze nie usłyszałeś. Zapewniam cię, że czekają na ciebie. Jeżeli chcesz wiedzieć, że twe modlitwy zostały wysłuchane, nigdy nie wątp w Syna Bożego. Nie kwestionuj Jego tożsamości i nie myl z czymś innym, gdyż twoja wiara w Niego to twoja wiara w siebie samego. Jeżeli chcesz znać Boga i Jego odpowiedź, wierz we mnie, którego wiary w ciebie nie można zachwiać. Czy możesz prawdziwie prosić Ducha Świętego i wątpić w swojego brata? Wiesz, że jego słowa są prawdziwe z powodu prawdy, która w nim jest.
Zjednoczysz się z prawdą w nim i jego słowa będą prawdziwe. Tak jak będziesz słyszał jego, tak mnie słyszeć będziesz. Słuchanie prawdy jest jedynym sposobem, w jaki możesz słyszeć ją teraz i ostatecznie ją poznać. Przesłanie, jakie twój brat daje ci, zależy od ciebie. Co do ciebie mówi? Co chcesz, aby mówił? Twoja decyzja o nim określa przesłanie, jakie otrzymasz. Pamiętaj, że w nim jest Duch Święty i jego głos mówi do ciebie przez niego. Cóż innego prócz prawdy może powiedzieć ci tak święty brat? Czy jednak jej słuchasz? On może nie poznawać, kim jest, lecz w jego umyśle jest światło, które poznaje. Światło to może zajaśnieć w twoim umyśle, nadając prawdziwość jego słowom i czyniąc cię zdolnym do ich słyszenia. Jego słowa są odpowiedzią Ducha Świętego dla ciebie. Czy twoja wiara w Niego jest wystarczająco silna, by pozwoliła ci słyszeć? Tak samo jak nie możesz modlić się jedynie za siebie, nie możesz odnaleźć radości tylko dla siebie. Modlitwa jest potwierdzeniem włączenia kierowanym przez Ducha Świętego zgodnie z prawami Bożymi. Zbawienie pochodzi od twego brata. Duch Święty szerzy się z twojego umysłu do jego i odpowiada tobie. Nie możesz słyszeć głosu przemawiającego w imieniu Boga tylko w sobie, ponieważ nie jesteś sam. Jego odpowiedź zaś przeznaczona jest jedynie dla tego, czym jesteś. Nie będziesz wiedział, jak wielkim zaufaniem cię obdarzam, dopóki nie będziesz go szerzył. Nie będziesz ufał przewodnictwu Ducha Świętego lub wierzył, że ono jest dla ciebie, dopóki nie usłyszysz go w innych. Ono musi być dla twego brata, ponieważ jest dla ciebie. Czy Bóg stworzyłby głos tylko dla ciebie samego? Czy mógłbyś w ogóle słyszeć Jego odpowiedź, jeżeli nie słyszałbyś, jak On odpowiada wszystkim synom Bożym? Usłysz od twego brata to, co chcesz, abym ja usłyszał od ciebie, gdyż nie chcesz, abym był oszukiwany. Kocham cię dla prawdy, która jest w tobie, tak jak czyni to Bóg. Twoje oszustwa mogą oszukiwać ciebie, lecz nie mnie. Dzięki poznaniu, czym jesteś, nie mogę w ciebie wątpić. Słyszę w tobie jedynie Ducha Świętego, który mówi do mnie poprzez ciebie. Jeżeli chciałbyś mnie usłyszeć, słuchaj moich braci, w których mówi głos Boży. W nich jest odpowiedź na wszystkie modlitwy. Otrzymasz odpowiedź, gdy będziesz ją słyszał we wszystkich. Nie słuchaj niczego innego, bo nie będziesz słyszał prawdziwie. Wierz w swoich braci, ponieważ ja wierzę w ciebie, a nauczysz się, że moja wiara w ciebie jest uzasadniona. Wierz we mnie poprzez wiarę w nich ze względu na to, co dał im Bóg.
Odpowiedzą ci, jeżeli nauczysz się prosić ich tylko o prawdę. Nie proś o błogosławieństwa, nie błogosławiąc ich, bo tylko w ten sposób możesz się nauczyć, jak bardzo sam jesteś błogosławiony. Podążając tą drogą, szukasz prawdy w sobie. To nie jest wychodzenie poza siebie, lecz ku sobie. Słuchaj jedynie Bożej odpowiedzi w Jego snach, a otrzymasz odpowiedź. Nie wierzyć oznacza być przeciwko lub atakować. Wierzyć oznacza przyjmować i być za. Wierzyć nie znaczy być łatwowiernym, lecz przyjmować i doceniać. Tego, w co nie wierzysz, nie doceniasz i nie możesz być wdzięczny za coś, czego nie chce, nie cenisz. Zapłacisz cenę za osąd, ponieważ osąd jest ustalaniem ceny. I tak jak ją ustalisz, tak ją zapłacisz. Jeżeli płacenie równa się dostawaniem, ustalisz niską cenę, ale będziesz żądał wysokiego zysku. Zapomnisz bowiem, że ustalać cenę znaczy oceniać, a zatem twój zysk będzie proporcjonalny do twego osądu wartości. Jeżeli płacenie będziesz kojarzył z dawaniem, nie będziesz mógł go postrzegać jako straty i rozpoznasz wzajemny związek dawania i otrzymywania. Ze względu na wartość zysku ustalisz wówczas wysoką cenę. Cena za dostawanie to tracenie z pola widzenia wartości, co nieuchronnie sprawi, że nie będziesz cenił tego, co otrzymasz. Ceniąc to nisko, nie będziesz tego poważał i nie będziesz tego chciał. Nigdy nie zapominaj zatem, że to ty określasz wartość tego, co otrzymujesz i ustalaj cenę tego za pomocą tego, co dajesz. Wierzyć, że można dostać wiele za niewiele, to wierzyć, że możesz targować się z Bogiem. Prawa Boże są zawsze sprawiedliwe i doskonale stałe. Poprzez dawanie otrzymujesz. Otrzymywać znaczy jednak przyjmować, a nie dostawać. Nie można nie mieć, lecz można nie poznawać, że się ma. Rozpoznanie, że się ma, jest chęcią dawania i jedynie dzięki tej chęci możesz rozpoznać to, co masz. To, co dajesz, jest zatem wartością, jaką przypisałeś temu, co masz, to zaś jest dokładną miarą wartości, jaką temu przypisałeś. A to z kolei jest miarą, jak bardzo tego chcesz. Możesz zatem prosić Ducha Świętego jedynie poprzez dawanie Mu, a możesz Mu dawać jedynie tam, gdzie Go rozpoznajesz.
Jeżeli rozpoznajesz Go we wszystkich, to zastanów się, o jak wiele będziesz Go prosił i jak wiele otrzymasz. On nie odmówi ci niczego, bo ty niczego mu nie odmówiłeś, a zatem możesz dzielić się wszystkim. I w ten, i ten, tylko ten sposób możesz mieć Jego odpowiedź, ponieważ jest ona wszystkim, o co możesz prosić i czego możesz chcieć. Mów zatem do każdego. Ponieważ wolą moją jest poznać siebie samego, widzę Cię jako Bożego Syna, a mego brata.